Witam Was bardzo serdecznie, nazywam się Izabela Damek i jestem twórczynią marki AJWAJA CERAMiCS. Zajmuję się tworzeniem amuletów z gliny. E, oprawy robię z gliny, środki są z naturalnych kamieni i każdy z tych amuletów oprawiony jest dodatkowo intencją, która przychodzi mi podczas robienia danego naszyjnika. One mają służyć ochronie, wspieraniu Was w realizacji różnych marzeń. Robię też specjalne naszyjniki na zamówienia. Tutaj na festiwalu Szamana mam dla Was specjalnie przygotowane kolekcje dostępne tylko w tym miejscu. Też podstawki na kadzidła z tej strony, e, bransoletki i nowość w moim sklepiku, czyli pierścienie mocy. Każdy z nich, tak samo jak naszyjnik, ma intencję. W środku jest naturalny kamień, oprawa jest również z ceramiki na obręczach regulowanych. No i znaczenie jest odrębne dla każdego z nich, także musiałbyś któryś wybrać i konkretnie o nim mogę Ci coś więcej opowiedzieć. Ponieważ jestem półgóralką, więc inspiracje góralskie również można odkryć w mojej działalności. One są duże, ale zobacz, na mojej dłoni one mają dużo mocy, ale też są takim wyrazistą ozdobą, więc wystarczy taki pierścień i nie trzeba nic więcej, żadnych więcej ozdób, bo on robi robotę swoją. Ona pasuje na przykład na ten. I to jest naszyjnik, naszyjnik to jest pierścień mocy z ametystem, który odpowiada między innymi za uzdrawianie i też jasnowidzenie, otwieranie takich talentów właśnie bardziej naszych duchowych. Przyszła ukochana do mnie, e, która dostała już pierścień i też zakupiła wczoraj piękny naszyjnik. Akurat to jest jedna z najnowszych kolekcji, które wprowadziłam. To jest kolekcja z kamieniem Larimar. On pochodzi z Dominikany. I tam udało mi się zdobyć kontakt na osobę, która szlifuje te kamienie pod moją biżuterię. Akurat te niebieskie, błękitne larimary, tak zwane kamienie Atlantów. Niektórzy też mówią, że to jest ocean ukryty w kamieniu. One mają właściwości takie podnoszące wibracje, podnoszące świadomość, działające ku naszemu przebudzeniu. Czyli bardziej taki duchowy kamień i tak samo duchowym kamieniem jest ametyst, o którym już wcześniej opowiadałam, że jest to kamień jasnowidzów, kamień uzdrawiający, kamień równoważący, harmonizujący emocje. Także z takim zestawem, kochana, możesz do domu wracać. <laughs>
Ja już wczoraj ubrałam ten kamień i naprawdę ten wisior cały, no super jest. Bardzo mi się go dobrze nosi. I się też fajnie nagrzewa. Czuć ciepło po prostu, bo ta glina jest taka nagrzana i, i czuję swoje ciepło.
Super, super. Bardzo się cieszę, że, że przyszłaś na zakupy do mnie. <laughs> Zapraszam Was serdecznie na moją stronę internetową ajwaja kropka com, jak również na Facebooka, Instagrama o tej samej nazwie, gdzie możecie moje piękności dostać online, również poza festiwalem Szamana. Nie, ale tego nie zauważyłam, ja to wszystko rozkładałam, układałam.
Co to jest?
Jak ona to zrobiła?
No nie wiem. Ale jaja.
Dobra. Ona buduje sobie tu już kokon, chce robić i chce się zawinąć i ona się tam z gąsienicy zmienia w poczwarkę.
No ona jest słodziutka.
Ale jest piękna, w ogóle jakie ona ma
Widzisz, że ona już troszeczkę
No, fajna.
te czułki, to jest ogon.
czuła się, że to są chyba jej jakieś ten rodzeństwo.
Może drzewo czy coś? Ty, no może, bo zobaczcie, przy tych brązowych, nie? Się ustawia.